Witam. Dzisiaj będę chciał porozmawiać na temat ograniczników w łańcuchu do pilarki spalinowej. Tutaj widzicie taki ogranicznik, tutaj naprzeciwko jest ząb tnący, z przodu jest ogranicznik na tym samym ogniwie i zaraz będę chciał Wam powiedzieć, dlaczego one są ważne i jak go spiłować, żeby było na odpowiedniej wysokości względem zęba tnącego. Nie wolno tych ograniczników zostawiać w miarę zużywania się zęba, spiłowywania go. Trzeba też spiłowywać ograniczniki. Dzisiaj Wam powiem, w jaki sposób spiłować. Pokażę Wam jakieś cztery metody, jak może nie tyle spiłować, co ustalić wysokość, na jaką spiłować. Także jeśli ktoś jest ciekawy, to zapraszam do oglądania tego filmu. Z tym, że muszę najpierw zaznaczyć, że ja nie jestem jakimś fachowcem, jestem zwykłym użytkownikiem, także mogę się gdzieś pomylić albo mogę coś, czegoś nie wiedzieć. Jeśli wiecie coś lepiej, napiszcie w komentarzach. Ja po prostu kręcę ten film dlatego, że wiem, że wiele osób nawet nie wie tyle co ja, chociaż moja wiedza też nie jest jakaś ogromna, ale, ale przypuszczam, że niektóre osoby nawet tyle nie wiedzą. Także będę chciał Wam pokazać, co ja na chwilę obecną sam wiem i rozumiem. A więc teraz powiedzmy sobie najpierw, od czego w ogóle jest ogranicznik. Oczywiście, tak jak sama nazwa wskazuje, jest on od tego, żeby ograniczać możliwość zagłębiania się zęba w materiale. Tak jak tutaj widać, powiedzmy, że ta czerwona kartka to jest materiał, czyli drewno i ten ząb może się zagłębiać w materiale, dopóki ogranicznik mu pozwoli. Jeśli już ogranicznik zetknie się z materiałem, to wtedy ząb już nie ma możliwości dalej się zagłębiać i zbiera tylko tyle materiału, ile pozwoli mu ogranicznik. Bo wyobraźcie sobie taką sytuację, że ogranicznika nie ma, wtedy ząb mógłby się zagłębiać coraz głębiej, aż w końcu pilarka by stanęła, albo praca nią byłaby bardzo nieprzyjemna, bo łańcuch by bardzo mocno szarpał, by się wbijał na maksa i wyrywał z materiału. Także ten ogranicznik jest bardzo ważny, bo on sprawia, że ząb zagłębia się tylko tyle, ile tego chcemy, tak żeby pilarka sobie z tym dobrze radziła, z, z taką jeszcze materiału. Natomiast dlaczego ten ogranicznik trzeba okresowo spiłowywać? Otóż dlatego, że ząb, żeby zagłębiać się w materiale, nie może być płaski na, na górze, tylko musi stopniowo opadać, bo gdyby był płaski, to by się po prostu ślizgał po materiale wierzchem. On musi mieć pewien kąt natarcia, musi się wbijać w ten materiał, więc musi mieć taki lekki spadek. I dlatego też spiłowywując zęb, ząb coraz bardziej, my sprawiamy, że on jest coraz niższy. A skoro jest niższy, to ogranicznik też powinien być niżej, żeby zbierać tyle samo materiału cały czas.
A więc ogranicznik też powinniśmy co jakiś czas sprawdzać. Nie za każdym razem może, w zależności od tego, jak dużo zęba spiłowujemy, to co jakiś czas powinniśmy też ten ogranicznik sprawdzić i w razie, gdy tego wymaga, to go spiłować. A więc z reguły przyjmuje się, że ogranicznik powinien być poniżej zęba około zero przecinek sześćdziesiąt pięć milimetra. To jest taka standardowa wielkość, ale do twardego drewna powinien być trochę mniej obniżony, powinien być trochę wyższy, czyli w zależności od tego, jakie drewno będziemy ciąć, czy to będzie twarde, czy miękkie drewno, ogranicznik może być troszkę niższy albo trochę wyższy. Wiadomo, że czym drewno twardsze, tym łańcuch ma trochę ciężej, więc ząb powinien się trochę mniej wgryzać w materiał, żeby mniej drewna zbierać, bo może sobie nie poradzić i wtedy ogranicznik może być troszkę wyższy. Jego wysokość może być też trochę uzależniona od mocy pilarki, od tego, jaki łańcuch posiada, czy jest to zero trzysta dwadzieścia pięć, czy trzy ósme, czy może piko. Także czynników może być wiele, ale tak na, generalnie przyjmuje się, że głębokość ogranicznika to jest zero przecinek sześćdziesiąt pięć. Metody na zdejmowanie ograniczników są tak naprawdę dwie. Nie wiem, jakie są nazwy fachowe, ja powiem, że tu jest jedna z metod to jest metoda liniowa, druga jest progresywna. Mamy tutaj dwa takie przymiary. Jeden jest właśnie do metody liniowej, drugi do progresywnej, oba są Stihla. Tu na tym przymiarze nawet jest napis zero przecinek sześćdziesiąt pięć, czyli wiadomo, tak jak mówiłem Wam, jakie ma być zagłębienie. Zaraz Wam pokażę, czym się różnią te dwie metody, a później Wam pokażę, jak mierzyć, ile mamy zdjąć ogranicznika jedną metodą i drugą, i jeszcze nawet dwa inne sposoby Wam pokażę, po jednym dla każdej z tych metod. A teraz Wam powiem, na czym te dwie metody polegają i czym się różnią, która z nich jest lepsza. Otóż w miarę ubywania zęba w metodzie liniowej po prostu zawsze utrzymujemy tą samą wysokość ogranicznika, czyli zero przecinek sześćdziesiąt pięć. Niezależnie jak nisko ząb zejdzie, to ogranicznik zawsze spiłowujemy do, o zero przecinek sześćdziesiąt pięć niżej niż sam ząb. Natomiast w metodzie progresywnej, czym ząb jest bardziej spiłowany, czym jest niższy, tym różnica między zębem a jego ogranicznikiem jest coraz większa. Mniej więcej jest to tak, że na każdy milimetr spiłowania zęba ogranicznik spiłowujemy bardziej o jedną dziesiątą milimetra. Czyli na przykład jeśli ząb jest spiłowany już o dwa milimetry, jest niższy trochę, to wtedy już nie spiłowujemy ogranicznika na zero przecinek sześćdziesiąt pięć, tylko na zero przecinek osiemdziesiąt pięć, sporo niżej.
Teraz spróbuję Wam wyjaśnić, dlaczego ta druga metoda jest inna i dlaczego jest tak naprawdę lepsza. Zobaczcie tutaj. Ta czarna kartka jest, powiedzmy, że tym materiałem, czyli drewnem. I teraz w momencie, gdy ząb chce wejść w materiał, zahacza o niego, on się wtedy tak naprawdę się przechyla. Ja tutaj przechylam kartką, nie zębem, dlatego że jest mi łatwiej, ale tak naprawdę to ząb się przechyla. I on się może przechylać, dopóki nie zetknie się z ogranicznikiem. Czyli tak jak widać tutaj jest dość duży kąt natarcia, czyli ząb może bardzo łatwo wbijać się w materiał. Tu zachodzi takie zjawisko, że czym ząb jest krótszy, to nie tylko jest niższy, bo my na coraz niższy ząb mamy odpowiedź w postaci spiłowywania ogranicznika, tak? Ale czym on jest krótszy, on jest również dalej od ogranicznika. Zwiększa się jego odległość od ogranicznika. Na końcu, jak już mamy prawie końcówkę zęba, to ta odległość od ogranicznika jest niemal dwa razy większa niż na początku, a ta odległość zęba od ogranicznika ma wpływ na kąt natarcia w materiał. Natomiast ten kąt natarcia zęba ma wpływ na to, jak łatwo ząb zagłębia się w materiale. Jeśli kąt natarcia staje się coraz mniejszy, to ząb tak jakby coraz gorzej wbija się w materiał, coraz łatwiej się ślizga po tym materiale. Natomiast jeśli kąt natarcia cały czas pozostanie taki sam, to ząb tak samo łatwo wbija się w materiał, niezależnie od tego, czy już jest bardzo zużyty, czy jeszcze wciąż nowy. Także kąt natarcia zęba też jest bardzo ważny dla tego, jak pilarka wchodzi w materiał, ile bierze wióra i w ogóle do pracy pilarką. A więc teraz spróbuję Wam pokazać, dlaczego kąt natarcia zmienia się w miarę jak ząb się oddala od ogranicznika. Tak jak widzicie, ten czerwony materiał, jeśli go pochylę, czyli sprawię, że będzie dotykał zarówno do zęba, jak i do ogranicznika, tak jak to ma miejsce podczas pracy pilarki, to ten kąt natarcia zęba w stosunku do materiału jest dosyć duży. On się bardzo ładnie wbija. Natomiast gdy ja to cofnę z powrotem i teraz wyobraźmy sobie, że ten ząb już jest dużo, dużo krótszy, że on już jest gdzieś pod koniec swojego żywota, ale ciągle oczywiście jest zachowana odległość ogranicznika, wysokość zero przecinek sześćdziesiąt pięć między zębem a ogranicznikiem jest ciągle zachowana, więc powiedzmy, że ten ząb jest gdzieś tutaj w tym samym, o, w tym miejscu. Ja teraz pochylę kartkę tak jakby, czyli ten materiał, tak jakby tutaj była końcówka, końcówka zęba i zobaczcie, że Kąt natarcia, kąt natarcia jest dużo mniejszy niż gdy ząb jest nowy i pełny. Bo gdy jest pełny, no to teraz dopasowuję do pełnego i kąt natarcia jest większy. Gdy dopasowuję do oddalonego, czyli zużytego zęba, kąt natarcia się zmniejsza. A kąt natarcia jest też ważny do tego, jak ząb się wbija w materiał, czyli jak duże wióry robi i jak łatwo tnie materiał. Właśnie na tym polega różnica między spiłowaniem ograniczników liniowo i progresywnie, że sposób liniowy nie uwzględnia zmiany kąta natarcia w miarę oddalania się zęba od, od ogranicznika. Sposób progresywny to uwzględnia. Więc tak naprawdę różnica pomiędzy tymi dwoma sposobami jest tak duża, że pod koniec żywota zęba, spiłowując ogranicznik w sposób liniowy, będzie on ciągle miał różnicę od zęba zero przecinek sześćdziesiąt pięć, natomiast w sposób progresywny będzie to niemal dwa razy tyle, około jeden i dwie dziesiąte milimetra. Także wiór przy metodzie progresywnej będzie dużo większy niż przy metodzie liniowej. Ale co ciekawe, to właśnie przy metodzie progresywnej on powinien być na koniec żywota zęba niemal taki sam jak na początku. Teraz będę chciał Wam pokazać, jak zrobić poszczególne pomiary. Przypuśćmy, że będziemy chcieli ten ogranicznik zdjąć tutaj na końcu, więc tym przymiarem prostym po prostu kładziemy go na zębach poprzednich i jeśli nam ogranicznik wystaje ponad, ponad tutaj płaszczyznę przymiaru, to wtedy go po prostu spiłowujemy tak, żeby aby nie wystawał. I to wszystko. Natomiast w tym drugim przymiarze, tutaj on jest progresywny, tutaj ustawiamy tak, żeby ogranicznik nam tutaj wychodził tym, tym otworem. Tutaj ma być ząb, ma być, ma się opierać i tu ma się opierać o łańcuch. I jeśli nam w tej chwili ogranicznik wystaje, to znaczy, że powinniśmy go spiłować tak, żeby nie wystawał. Jeśli chcemy na soft, to tak samo, tylko że będzie trochę więcej wystawał.
Także tak się robi tymi dwoma przymiarami, ale zaraz jeszcze pokażę Wam dwie metody. Drugą metodą progresywną jest użycie takiej poziomicy. Po prostu ustawiamy prowadnicę tak, żeby pokazywała poziomica zero, czyli wypoziomowujemy i później mierzymy kąt, jaki jest pomiędzy zębem, zębem tnącym a, a jego ogranicznikiem. Powinno to być około, zaraz tutaj postaram się dobrze przyłożyć, sześć i pół to jest do miękkiego drewna, do twardego jakieś pięć i pół. No wiadomo, że to poziomica nie pokazuje idealnie, bo to trzeba by naprawdę dobrze się przyłożyć, do, dokładnie to wszystko poprzykładać, ale mniej więcej jest dobrze. Jeśli ktoś nie ma ani poziomicy, ani jakiegoś przymiaru, to można też użyć po prostu szczelinomierz. Tutaj mam zero sześćdziesiąt. Kładziemy coś płaskiego na dwóch zębach koło siebie i wtedy możemy sprawdzić, jaka jest szczelina pomiędzy właśnie ogranicznikiem a tymi dwoma zębami. Jeśli przechodzi, to znaczy, że jest dobrze. zero sześćdziesiąt, dlatego że jakbym użył zero sześćdziesiąt pięć i by mi w miarę łatwo przeszło, to znaczy, że już byłoby trochę za bardzo. Natomiast zero sześćdziesiąt, jeśli przejdzie, to znaczy, że jest w sam raz, że tak naprawdę będzie szczelina gdzieś no, powyżej zero sześćdziesiąt, tak? Tylko trzeba pamiętać, żeby położyć ten przedmiot na dwóch tylko zębach, nie gdzieś tam dalej, bo to już może zrobić różnicę. Aby na dwóch zębach obok siebie, które między sobą mają właśnie ten ogranicznik, na którym nam zależy. Jeśli chodzi o samo spiłowywanie ograniczników, to robimy to pilnikiem płaskim. Spiłowujemy je od strony wewnętrznej na zewnątrz, tak, tak samo jak zęba tnącego piłujemy, czyli tego, ten ogranicznik trzeba by piłować od tamtej strony, od dołu do góry, w stronę kamery, w tą stronę, natomiast następnego w drugą stronę. Co jest też jeszcze ważne, a co niektórzy może nie wiedzą, to że ważne jest to, żeby zachować kształt ogranicznika, czyli nie piłujemy go cały czas na płasko, na płasko, na płasko, dlatego że wtedy on będzie taki tutaj płaski na górze. Powinniśmy cały czas zaokrąglać go w taki sam sposób, w jaki jest tutaj na górze zaokrąglony, dlatego że ten ogranicznik jest powodem odbijania pilarki. Jeśli jest zbyt, zbyt pionowy tutaj, dlatego w ogóle jest taki długi i zaokrąglony. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi z odbijaniem. Kolejną jeszcze ważną kwestią, o której trzeba pamiętać, jeśli chodzi o ograniczniki, tym razem taką bardziej negatywną, to jest to, że one powodują odbicie łańcucha. Dlatego, że dopóki, zaraz Wam pokażę, dopóki tutaj mamy, przypuśćmy, Łańcuch jest na prostej, to wiadomo, że powiedzmy, że to pudełko to jest materiał, więc zęby się w niego wbijają, wszystko jest w miarę równo, ale kiedy ten, ale sytuacja jest trochę inna, gdy łańcuch jest na nosie pilarki. Wtedy ten ogranicznik wychyla się ponad resztę i tak jak powiedzmy, że to jest materiał, wtedy ogranicznik, on jest tępy i uderza tak jakby całym swoim bokiem o materiał. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby ten ogranicznik też zaokrąglać tutaj. On jest różnie rozwiązany, ale zwykle on będzie taki trochę dłuższy i tutaj zaokrąglony po to, żeby się łatwiej ślizgał po tym materiale właśnie na czubku prowadnicy. On i tak będzie trochę odbijał, ale mniej niż gdyby całkiem był pionowy, płaski tutaj. Dlatego też trzeba pamiętać, żeby w miarę możliwości zachowywać tą, to zaokrąglenie ogranicznika. Różne firmy próbują sobie radzić z tymi odbiciami w pilarkach, dlatego łańcuchy mają różne ograniczniki. Ten na przykład łańcuch jest antyodbiciowy i ma taki ogranicznik, który ma dodatkową nad drugim jeszcze, zaraz Wam to spróbuję pokazać, jak wchodzi o, jak on się załamuje łańcuch na nosie pilarki, to wtedy się tutaj pokazuje drugi wypust taki na drugim ogniwie łączącym i wtedy one razem tworzą takie w miarę gładkie przejście po to, żeby nie było odbicia, żeby materiał się prześliznął po tym ograniczniku. Dlatego trzeba zachowywać jak najbardziej, zachowywać kształt ogranicznika w miarę ścinania go. Nie powinniśmy ścinać go na płasko, tylko raczej zachowywać ten kształt i w ten sposób mniej więcej iść w dół. Na koniec jeszcze przypomnę, że spiłowywanie ograniczników jest bardzo ważne. Tutaj mamy taki dosyć nietypowy ogranicznik, ale to też jest łańcuch Oregona, tylko że ogranicznik taki jak widać. Spiłowanie ich jest bardzo ważne, dlatego że jeśli ich nie spiłujemy, no to oczywiście będzie słaby wiór. Najlepszym wyznacznikiem właśnie kiedy spiłować już ogranicznik, to jest po prostu obserwować wiór, jaki wydaje pilarka. Jeśli jest zbyt mały, zbyt drobny, robi się pył zamiast wiórów, to wtedy, a oczywiście łańcuch jest ostry, sprawdziliśmy to, naostrzyliśmy go, wtedy warto właśnie ogranicznik sprawdzić, czy nie jest czasem za wysoki, czy nie warto go spiłować. Także to było wszystko, co Wam chciałem dzisiaj pokazać. Dzięki za oglądanie, zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.